Zatrzymujemy się na chwilę przy plaży w okolicy zwanej Duni. Długa plaża ciągnie się wzdłuż drogi prowadzącej do Sozopolu. Na całej jej długości nie zauważamy żadnej restauracji czy baru. Przybywając na tę plażę, każdy musi zaopatrzyć się we własny prowiant i ekwipunek. Po drugiej stronie drogi znajduje się część rezerwatu, gdzie kryją się gniazda osiemdziesięciu gatunków ptaków. To tu większość ptaków migrujących do ciepłych krajów odnajduje miejsce na chwilę odpoczynku. Sozopol, jak i Nesebar, jest jednym z nielicznych morskich miasteczek, gdzie poza wypoczynkiem i rozrywką turysta może poczuć klimat starożytnych czasów. Wiadome jest, że Sozopol był zamieszkiwany przez Traków już od czwartego tysiąclecia przed naszą erą. Ale jako miasto o nazwie Apolonia został założony przez Greków około sześćset dziesiątego roku przed Chrystusem. Sozopol uznawany jest za kulturalną stolicę bułgarskiego wybrzeża. Odbywa się tu w lecie wiele koncertów, wystaw oraz innych imprez kulturalnych. Miasto znajduje się na niewielkim skalistym półwyspie. Jest gęsto poprzecinane brukowanymi uliczkami, a większość zabudowań to zabytki.
Whatever the love you take, whatever the love you make, whatever the things they say are true.
Restauracje, kawiarnie, ogródki letnie usytuowane w przepięknej scenerii. Niektóre nawet patrzące na morze. To coś, co zatrzymuje tutaj każdego. Spacerując uliczkami zewsząd dochodzi zapach wszechobecnych drzew figowych, a raczej ich pysznych owoców. Starsi mieszkańcy Sozopola wytwarzają przeróżne słodkości na bazie figowej, które później sprzedają przed swoimi domami.
Whatever your friends tell you to do, wherever you need.
Sozopol posiada kilka plaż. Odwiedzimy najpierw plażę najbardziej oddaloną od centrum miasta. Jest to plaża nazywana przez jednych Kawaci, a przez innych Smokini. Nazwy te biorą się od nazw kampingów znajdujących się przy plaży. Przepiękna, czysta, szeroka, po prostu warta polecenia każdemu.
Przenosimy się na plażę południową, zwaną przez miejscowych Harmanite. Położona w zatoce plaża oferuje wiele atrakcji dla dzieci, jak i szeroką gamę sportów wodnych.
Whenever you feel enraged, whenever the prophets foretold doom, whatever the cross you bear, whatever the cost you share, whatever the doubt that may consume.
Przy plaży znajduje się uliczka nazywana Wesołą, gdzie poza straganami z pamiątkami mieści się całe mnóstwo restauracji, fast foodów, kawiarenek. Wieczorną porą to tu właśnie zbiera się życie nocne, gdyż większość lokali jest czynna całą dobę.
Whatever the love you take, whatever the love you make, whatever the things they say are true, whatever's behind your smile, whatever you reconcile,
Przed wejściem do Starego Sozopolu, w zatoce pomiędzy murami Starego Miasta a klifem zabudowanym przez nowoczesne budownictwo, rozciąga się kolejna plaża. Bary, knajpki plażowe z widokiem na Stare Miasto, przepływające luksusowe jachty umilają czas podczas odpoczynku na tej kameralnej plaży. Łagodne wejście do morza w połączeniu z dużymi falami dostarcza wszystkim wspaniałą zabawę.
wherever you need to be.
Port Sozopol służy do transportu pasażerskiego, jak i towarowego. Posiada siedem doków i przystań z miejscem do odprawy celnej. Poza tym jest tu także przystań, gdzie cumują luksusowe jachty i łodzie motorowe. Pod murami Starego Miasta swoje miejsce mają łodzie i kutry rybackie.